No i kolejny. Od samego rana urny w wielu komisjach wyborczych zaczęły się wypełniać. Jak na przykład tutaj w Centrum Sportowym przy ulicy Katowickiej, które odwiedziliśmy o godzinie dziesiątej trzydzieści.
Frekwencja jest oszałamiająca mimo wszystko, jak na tak małe wybory. Oczywiście nie są to wybory listopadowe, aczkolwiek nie ma absolutnie czego się wstydzić. Jest.
Mówi jeden z członków komisji wyborczej, który dodaje, że na tamten czas było spokojnie.
Dopiero się zacznie, oczywiście, że tak. To jest dopiero początek i jeszcze, jeszcze dużo przed nami. No prawdopodobnie tak jakoś po obiedzie, godzina piętnasta, szesnasta może te okolice.
Poznaniacy głosują z różnych powodów, jednak tym dominującym jest spełnienie obywatelskiego obowiązku.
Mam poczucie, że mam wpływ na to, co się dzieje tutaj w Poznaniu.
Taki obowiązek. Taki obowiązek.
Chcemy mieć wpływ na to, co się będzie działo w naszym
Obowiązek obywatelski.
No i przekonanie, no chcę, żeby było lepiej w naszym kraju.
Poza kilkoma zgłoszeniami o zerwanie plakatów wyborczych w Wielkopolsce doszło również do dwóch poważniejszych incydentów.
Wyniesienie karty do głosowania poza lokal wyborczy i jej zniszczenie w Koninie. Sprawca został przez policjantów ustalony. Oraz zdarzenie w Pleszewie. Tutaj mamy do czynienia z podejrzeniem wręczenia korzyści majątkowej osobie po oddaniu głosu.
Lokale wyborcze będą otwarte do godziny dwudziestej pierwszej. Adam Kaźmierczak, Puls Dnia.